Zadanie pięćdziesiąte piąte. Na diagramie obok przedstawiono fragment wykresu wielomianu w określonego wzorem w od x równa się cztery x do trzeciej minus dziewiętnaście x kwadrat minus dwanaście x plus osiemnaście dla każdego x należącego do rzeczywistych. Oblicz wszystkie pierwiastki wielomianu w. Ten diagram, to on mniej więcej wygląda w taki sposób. I tutaj, co jest zapewne istotne, napisali dwie dziesiąte, tu napisali jeden i tu jeszcze zrobili o tak parę kratek. I między trzecią a czwartą, czyli tu, przechodzi nasz wielomian W i on wygląda jakoś mniej więcej tak, coś w ten deseń. Więc okej, więc to jest sugestia, czyli co? Tu, jest, tu są dwie dziesiąte, cztery dziesiąte, sześć dziesiątych, osiem dziesiątych. Czyli jest jakieś rozwiązanie w przedziale między sześć dziesiątych a osiem dziesiątych. Więc, no dobra, gdyby nie dali mi tego diagramu, to ja bym stwierdził, no dobra, po prostu sprawdzamy dzielniki wyrazu wolnego. Plus minus jeden, plus minus dwa, plus minus trzy, plus minus sześć, plus minus dziewięć i plus minus osiemnaście. I te wszystkie do tych liczb jest tutaj cztery, sześć, dwanaście liczb do sprawdzenia. Potem, jeśli tu by mi się nic nie udało znaleźć, to bym szukał dzielnik yy, wymiernych pierwiastków tego wielomianu. Przypomnijmy, pierwiastki wymierne są w postaci takiej, że licznik jest dzielnikiem wyrazu wolnego, a mianownik jest dzielnikiem wyrazu przy najwyższej potędze. Przy czym nie ma sensu pod mianownik podstawiać jedynki, bo to wtedy wychodzą liczby całkowite. Więc dzielniki wyrazu przy najwyższej potędze to jest plus minus dwa i plus minus cztery. Przy czym znowu ujemnych nie ma co podstawiać, bo jak będziemy podstawiać dodatnie i ujemne do licznika, to i tak dostaniemy wszystkie dodatnie i ujemne. Więc w mianowniku może być albo dwójka, albo czwórka. Eee, no a dzielniki wyrazu wolnego no to znowu plus minus jeden, plus minus, no wszystkie te. Czyli tak naprawdę dostajemy plus minus jedna druga jeszcze, plus minus dwie drugie to jest po prostu plus minus jeden, więc plus minus trzy drugie. Szóstka to znowu da nam po prostu trójkę, dalej jest plus minus dziewięć drugich, a osiemnastka da nam dziewiątkę. No a jak czwórkę wstawimy, to będziemy mieć plus minus jedna czwarta, Plus minus dwie czwarte, czyli jedna druga, czyli już mieliśmy. Plus minus trzy czwarte, plus minus sześć czwartych, to inaczej plus minus trzy drugie, to już mamy. Plus minus dziewięć czwartych, plus minus osiemnaście czwartych, to inaczej plus minus dziewięć drugich. Ok, więc to są wszyscy kandydaci. Normalnie nawet nie, nie, nie zaczynałbym od razu od tych, tylko najpierw sprawdzał te. Ale to, że dali tę podpowiedź, to takie trochę jest sugestywne, że być może, że być może to się nie uda po prostu i żeby gdyby nie zwrócić na to uwagi, to tutaj byśmy sprawdzali, podstawiali masę tych liczb, męczyli się podnosząc osiemnaście do potęgi trzeciej i tak dalej. I potem jeszcze z, potem, z, z tymi ułamkami się męczyli. A tak naprawdę co nam rysunek pokazuje? Rysunek nam pokazuje, że między sześćdziesiątych a osiemdziesiątych jest pierwiastek. Żadna z tych liczb nie jest tym pierwiastkiem. Jedna druga też nie, trzy drugie, dziewięć drugich nie, jedna czwarta nie, dziewięć czwartych nie, trzy czwarte. Trzy czwarte jest pierwiastkiem. Możemy sobie sprawdzić. W od trzech czwartych. Albo jeszcze lepiej, sprawdźmy to sobie schematem Hornera, bo jeśli będzie, to a wygląda na to, że musi być, no chyba że jest liczbą niewymierną, to wtedy jest niefajnie. Natomiast jeśli będzie, to i tak będziemy musieli dzielić przez x minus trzy czwarte, więc schematem Hornera możemy od razu i podzielić, i sprawdzić, czy trzy czwarte jest pierwiastkiem. Tutaj będziemy mieć u góry cztery, minus dziewiętnaście, minus dwanaście i minus i osiemnaście. A tu z boku po prostu trzy czwarte. No i zobaczmy, czy to się uda. Tutaj spada czwórka. Teraz trzy czwarte razy cztery to jest trzy, minus dziewiętnaście to jest minus szesnaście. Minus szesnaście razy trzy czwarte to minus cztery razy trzy, czyli minus dwanaście. I jeszcze plus minus dwanaście to minus dwadzieścia cztery. Minus dwadzieścia cztery razy trzy czwarte to minus sześć razy trzy to minus osiemnaście plus osiemnaście to zero. Czyli jest, czyli nasz wielomian w od x można zapisać jako x minus trzy czwarte razy cztery x kwadrat minus szesnaście x minus dwadzieścia cztery. No i teraz w tym drugim nawiasie już nie musimy sprawdzać sobie, podstawiać liczb. Możemy policzyć deltę. Delta minus szesnaście, a w sumie, w sumie to może jeszcze czwórkę wyciągnijmy, co by się mniej spocić. Co by mniejsza delta była. Wtedy zostanie nam tu x kwadrat minus cztery x minus sześć. I teraz z tego deltę policzmy. szesnaście plus dwadzieścia cztery, czterdzieści. I ta delta się nie spierwiastkuje, co jasno mówi, że innych pierwiastków wymiernych nie ma. Wszystkie te inne liczby to by nam nie przyniosło sukcesu. Więc, e, więc no. Więc to było zdecydowanie dobrze po prostu sprawdzić tę te trzy czwarte i od razu po, policzyć.
Więc teraz co? No pozostałe pierwiastki, no to x jeden będzie równe minus b, czyli cztery, minus pierwiastek z delty. Pierwiastek z czterdziestu to dwa pierwiastki z dziesięciu, czyli minus dwa pierwiastki z dziesięciu przez dwa a, czyli przez dwa, czyli inaczej dwa minus pierwiastek z dziesięciu. No a x dwa, no to po prostu znak się zmieni, czyli będzie dwa plus pierwiastek z dziesięciu. No i x trzy będzie równe trzy czwarte. I to są nasze trzy pierwiastki tego wielomianu.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.